Teraz to nasze miejsce. Nowe pokolenie. Stare kontra nowe. Zaczynamy wojnę. Zróbmy to. Ostatnia runda. Chcę stworzyć atmosferę wspólnoty. Chcę, żeby chcieli tu pracować. Czemu mnie zaprosiłeś? Potrzebuje cię. Będziesz ciągnąć tę szopkę, czy wrócisz do pracy? Myślisz, że trzymam życie w swoich rękach? Czemu tylko mnie każą? Mogłabyś trzymać w dłoniach nawet ogień. Życie jest długie. Marka Lalek Iran, którą tworzyłeś, już nie istnieje. Nie radzisz sobie z byciem lalek i ranem. Nie odchodź. Będę mniejszą gwiazdą. Taką, którą zobaczą tylko ci, którzy zapłacą. Każdy chce zobaczyć swój pogrzeb.